Piotr Cugowski od lat uznawany jest za jednego z najbardziej charakterystycznych głosów polskiej sceny muzycznej. Jego utwory od dawna poruszają serca słuchaczy, a koncerty przyciągają tysiące fanów, którzy widzą w nim artystę pełnego pasji, emocji i wyjątkowej charyzmy. Jednak to, co dzieje się wokół niego poza sceną, zaczęło budzić coraz większe zainteresowanie. W ostatnich miesiącach pojawiły się bowiem sygnały, które niepokojąco często powtarzają się w relacjach publiczności i komentarzach mediów, sygnały wskazujące, że w życiu artysty mogło wydarzyć się coś, czego nikt się nie spodziewał. Nie chodzi tu o kolejną płytę czy trasę koncertową, lecz o coś znacznie bardziej osobistego i tajemniczego, możliwe narodziny nowego uczucia. Podczas wywiadów, które Piotr udzielał w ostatnim czasie, niektórzy dziennikarze zauważyli, że na jego twarzy pojawiają się uśmiechy, które trudno wytłumaczyć wyłącznie satysfakcją z pracy zawodowej. Gesty, spojrzenia, drobne reakcje – wszystko to sprawiało wrażenie, jakby artysta miał w sobie świeżą energię charakterystyczną dla kogoś, kto doświadcza wyjątkowych emocji. Na koncertach również pojawiały się momenty, które rozpalały wyobraźnię fanów. Cugowski, zwykle skupiony na muzyce i perfekcyjnej interpretacji tekstów, nagle pozwalał sobie na bardziej osobiste komentarze, a niektóre piosenki śpiewał z taką intensywnością, jakby odnosił je do własnych, ukrytych przeżyć. Publiczność zaczęła szeptać, że za tym wszystkim musi stać ktoś wyjątkowy, ktoś, kto pojawił się w jego życiu i odmienił jego codzienność. Nie brakuje również relacji od osób, które miały okazję spotkać go prywatnie. Według nich artysta stał się bardziej radosny, spokojny i pełen życia. To rodzi pytania. Czy za tą zmianą stoi nowa miłość? Czy Piotr Cugowski przeżywa właśnie historię, o której sam nie chce jeszcze mówić publicznie? Choć nikt nie potwierdził tych doniesień, atmosfera wokół jego osoby staje się coraz bardziej elektryzująca. A im więcej niedomówień, tym większa fascynacja i tym mocniejsze wrażenie, że być może stoimy u progu odkrycia jednej z najbardziej niezwykłych historii w polskim showbiznesie. Od pewnego czasu wokół życia Piotra Cugowskiego zaczęły krążyć opowieści, które nie mają wiele wspólnego z jego karierą sceniczną. O ile na scenie wciąż pozostaje artystą pewnym siebie, perfekcyjnym i pełnym energii, o tyle w życiu prywatnym pojawiły się sygnały świadczące o tym, że nie wszystko układało się tak harmonijnie, jak mogłoby się wydawać. Nikt nie mówi o konkretnych wydarzeniach, nikt nie wskazuje palcem winnych, ale od dawna szeptano, że w jego rodzinie narastały drobne nieporozumienia, które z czasem przeradzały się w poważniejsze napięcia.
Być może była to kwestia codziennych obowiązków, być może problem pogodzenia intensywnej kariery z życiem domowym. W końcu trasy koncertowe, próby i wywiady pochłaniają ogromną ilość czasu i energii. Dla bliskich artysty mogło to oznaczać nieobecność w ważnych chwilach, dla niego samego poczucie ciągłego rozdwojenia między pasją a rodziną. W takich warunkach nawet najmniejsze drobiazgi mogły z czasem urastać do rangi konfliktu, a zwykłe rozmowy przeradzać się w spory, które trudno było zakończyć. Ludzie z otoczenia Piotra sugerowali, że pojawiały się różnice zdań w kwestiach, które dla każdego artysty bywają trudne. Jak daleko można przesunąć granice poświęcenia dla kariery? Czy warto rezygnować z życia rodzinnego, aby dać fanom jeszcze więcej? A może to właśnie rodzina powinna być zawsze na pierwszym miejscu, nawet jeśli oznacza to mniejsze tempo zawodowych sukcesów? Odpowiedzi na te pytania nigdy nie padły publicznie, ale nieoficjalne komentarze sugerowały, że właśnie one stanowiły źródło napięć. To właśnie w takim momencie, gdy napięcie staje się codziennością, a życie wydaje się bardziej obowiązkiem niż radością, los potrafi zaskoczyć najbardziej. Według niektórych relacji to wtedy, w cieniu domowych nieporozumień, w otoczeniu rutyny i przemęczenia, Piotr miał poznać osobę, która wniosła do jego świata zupełnie inną energię. Nikt nie mówi, gdzie dokładnie się to wydarzyło. Jedni wskazują na koncert, inni na prywatne spotkanie, jeszcze inni na przypadkowe spotkanie podczas podróży. Pewne jest jedno, od tamtej chwili coś w nim się zmieniło. Na koncertach coraz częściej dało się zauważyć, że śpiewa z nową siłą. Niektórzy fani twierdzili, że jego interpretacje nabrały intymności i emocji, których wcześniej nie było. W wywiadach, gdy poruszano tematy osobiste, odpowiadał z lekkim uśmiechem, jakby chciał coś powiedzieć, ale w ostatniej chwili się powstrzymywał. Publiczność zaczęła więc zadawać sobie pytanie, czy za tą subtelną przemianą stoi ktoś wyjątkowy? Plotki przybrały na sile, gdy w mediach pojawiły się zdjęcia z wydarzeń, na których artysta wydawał się wyjątkowo radosny. Nie brakowało głosów, że taka zmiana w zachowaniu nie bierze się znikąd. Choć oficjalnie nie potwierdzono niczego, atmosfera domysłów tylko gęstniała. Dla fanów było jasne, coś musiało się wydarzyć, coś, co odsunęło na dalszy plan wcześniejsze napięcia i nadało jego życiu nowy kierunek. W rozmowach z przyjaciółmi artysta miał ponoć zdradzać, że po trudniejszych etapach w życiu prywatnym człowiek zaczyna doceniać proste gesty. Rozmowę, obecność, uśmiech. To właśnie takie gesty miały sprawić, że odnalazł spokój i motywację, by iść dalej. Czy to oznacza, że pojawiła się druga połowa?
Tego nie wiadomo, ale obserwując jego zachowanie, trudno oprzeć się wrażeniu, że ktoś lub coś na nowo rozpaliło w nim radość życia. Co ciekawe, nawet jego twórczość zdaje się to odzwierciedlać. Nowe utwory, które powstają w studiu, niosą ze sobą nutę świeżości i lekkości. Słowa piosenek, choć nigdy nie są dosłowne, coraz częściej zahaczają o temat uczuć, pragnień i tęsknoty. Fani, którzy znają jego dorobek od lat, widzą w tym wyraźny sygnał, że artysta przeżywa coś wyjątkowego, choć nie chce mówić o tym otwarcie. Nie brak również opinii, że to właśnie doświadczenia związane z rodzinnymi trudnościami sprawiły, iż Piotr stał się bardziej otwarty na nowe relacje. Kiedy fundamenty codzienności zaczynają się chwiać, człowiek szuka oparcia gdzie indziej, w rozmowach, w inspiracjach, w spotkaniach, które wcześniej mogłyby umknąć uwadze. Może właśnie tak było w jego przypadku. Może właśnie dlatego los postawił na jego drodze osobę, która dziś staje się tematem szeptanych historii. Jedno jest pewne. Życie Piotra Cugowskiego od dawna nie budziło takiego zainteresowania jak teraz. Publiczność nie ogranicza się już tylko do słuchania jego piosenek. Chce wiedzieć więcej, chce poznać kulisy jego prywatnych przeżyć. I choć artysta nie zdradza szczegółów, każdy jego gest, każde spojrzenie i każdy uśmiech analizowane są z niezwykłą dokładnością. Dla jednych to tylko przypadek, dla innych dowód, że w życiu wokalisty wydarzyło się coś niezwykłego. Czy to faktycznie nowa miłość? A może tylko naturalny etap, w którym po burzliwych doświadczeniach rodzinnych człowiek zaczyna na nowo odkrywać radość z małych rzeczy? Odpowiedzi brak, ale tajemnica rośnie, a wraz z nią rośnie fascynacja publiczności. Po wszystkich spekulacjach, domysłach i pytaniach, które narastały wokół życia prywatnego Piotra Cugowskiego, publiczność zaczęła dostrzegać coś jeszcze. Namacalne zmiany w jego twórczości i wizerunku scenicznym. Niezależnie od tego, czy rzeczywiście w jego życiu pojawiła się nowa, wyjątkowa osoba, czy też był to jedynie efekt głębokiej wewnętrznej przemiany, faktem jest, że artysta zaczął promieniować zupełnie inną energią. Na koncertach widzowie zauważali, że jego głos nabrał nowej siły. Choć od zawsze charakteryzowała go niesamowita barwa i moc, teraz w interpretacjach pojawiła się dodatkowa głębia. Jakby śpiewał nie tylko dźwiękami, ale i własnym sercem. Niektórzy twierdzili, że w każdym wersie dało się usłyszeć historię, która rozgrywała się poza sceną, historię pełną uczuć, tęsknoty i nadziei.
Fani reagowali entuzjastycznie, a komentarze w sieci mówiły jedno: Piotr jeszcze nigdy nie brzmiał tak prawdziwie. Zmiany można było dostrzec także w jego repertuarze. Utwory, które dotąd koncentrowały się na klasycznych tematach rockowych, sile, wolności, buncie, zaczęły coraz częściej dotykać kwestii intymnych. Pojawiły się piosenki o bliskości, o cichych chwilach, o poszukiwaniu spokoju. Publiczność odczytywała to jako dowód, że artysta przeżywa coś wyjątkowego, co przekłada się na jego twórczość. Krytycy natomiast podkreślali, że Piotr, zamiast powtarzać schematy, otworzył się na nowe formy ekspresji, a to w świecie muzyki zawsze oznacza rozwój. Równie wyraźna była zmiana w jego zachowaniu podczas spotkań z fanami. Dawniej nieco zdystansowany, teraz wydawał się bardziej otwarty i serdeczny. Chętnie rozmawiał, żartował, a nawet pozwalał sobie na krótkie, osobiste refleksje, które wcześniej pozostawiał dla siebie. To właśnie wtedy padały zdania, które rozpalały wyobraźnię. W życiu najważniejsze są proste gesty, albo czasem spotkanie jednej osoby potrafi odmienić cały świat. Nic dziwnego, że po takich słowach fani wychodzili z koncertów przekonani, że w jego sercu dzieje się coś niezwykłego. Zmieniła się także jego obecność w mediach. Wywiady, które kiedyś były skupione wyłącznie na muzyce, teraz pełne były niedopowiedzeń i zagadek. Dziennikarze próbowali dociekać, skąd wzięła się ta nowa energia, ale artysta nigdy nie odpowiadał wprost. Zamiast tego uśmiechał się i przerzucał uwagę na kolejne projekty artystyczne. Ta strategia działała. Im mniej mówił, tym większa była ciekawość. Publiczność zaczęła śledzić każdy jego ruch, a nazwisko Piotra Cugowskiego znów znalazło się w centrum zainteresowania tabloidów i portali plotkarskich. Efektem tej przemiany było także ożywienie jego kariery. Pojawiły się propozycje nowych tras koncertowych, a bilety sprzedawały się szybciej niż kiedykolwiek. Krytycy pisali o drugiej młodości artysty, o po- powrocie w wielkim stylu. Niektórzy sugerowali wręcz, że inspiracja nowym uczuciem sprawiła, iż jego twórczość osiągnęła poziom, o jakim wcześniej nawet on sam nie śnił. Rodzina i przyjaciele, choć nie zdradzali szczegółów, w nieoficjalnych rozmowach przyznawali, że Piotr stał się spokojniejszy i bardziej zrównoważony. Miał w sobie coś, co trudno opisać, mieszankę wdzięczności i radości, którą dostrzegali wszyscy, którzy się z nim spotykali. To właśnie ta aura sprawiała, że nawet ci, którzy nie interesowali się na co dzień jego muzyką, zaczynali pytać o jego życie i twórczość. Rezultatem całej tej historii było więc nie tylko odświeżenie jego kariery, ale i przemiana wizerunku. Z artysty uznawanego za utalentowanego, ale nieco przewidywalnego, stał się postacią pełną tajemnicy i emocji.
Jego życie zaczęto opisywać w kategoriach romansu i pasji, a jego muzykę jako ścieżkę dźwiękową do czegoś, co wciąż pozostaje niewyjaśnione. Dla publiczności był to sygnał, że za artystą kryje się człowiek, który tak samo jak każdy inny przeżywa wzloty i upadki, konflikty i pojednania, rozczarowania i nowe początki. Ta ludzka strona, spleciona z aurą gwiazdy, sprawiła, że Piotr Cugowski stał się jeszcze bliższy swoim fanom, a jednocześnie jeszcze bardziej intrygujący. W efekcie historia, która zaczęła się od rodzinnych napięć i plotek o nowym uczuciu, przerodziła się w narrację o artystycznym odrodzeniu. Być może to właśnie jest najważniejsze, że bez względu na to, ile prawdy kryje się w tych domysłach, Cugowski udowodnił, że z trudnych chwil można wyjść silniejszym i pełnym inspiracji. I choć nikt nie zna odpowiedzi na pytanie, kim jest tajemnicza osoba, która mogła stać się jego drugą połową, wszyscy widzą, że jej obecność, realna czy tylko domniemana, przyniosła owoce w postaci muzyki, która wzrusza i zachwyca na nowo. Historia Piotra Cugowskiego, niezależnie od tego, ile w niej domysłów, a ile faktów, niesie ze sobą szereg lekcji, które mogą inspirować nie tylko fanów muzyki, ale każdego, kto kiedykolwiek stanął wobec trudnych wyborów w życiu. Bo w tym, co opowiadają o nim ludzie, w tym, co słychać w jego piosenkach i widać w jego spojrzeniu na scenie, kryje się coś więcej niż tylko biografia artysty. Kryje się opowieść o człowieku, który zmagał się z własnymi wątpliwościami, doświadczał napięć, a mimo to znalazł w sobie siłę, by iść dalej. Pierwszą lekcją jest świadomość, że nawet w życiu pełnym sukcesów pojawiają się kryzysy. Fani często widzą tylko efekt końcowy. Brawa, światła reflektorów, płyty sprzedające się w tysiącach egzemplarzy. Nie dostrzegają jednak, że za tym wszystkim stoi człowiek, który tak samo jak każdy inny doświadcza trudności w relacjach rodzinnych, poczucia zmęczenia czy presji otoczenia. Piotr poprzez swoją historię uświadamia, że nie ma życia pozbawionego wyzwań i że prawdziwa wartość kryje się w tym, jak potrafimy na te wyzwania odpowiedzieć. Drugą lekcją jest to, że nowe początki mogą pojawić się tam, gdzie najmniej się ich spodziewamy. Jeśli wierzyć pogłoskom, to właśnie w cieniu rodzinnych trudności Piotr miał spotkać kogoś, kto odmienił jego spojrzenie na świat. Ale nawet jeśli ta opowieść jest tylko metaforą, przesłanie pozostaje jasne. Czasem kryzys otwiera drogę do odrodzenia. Kiedy jedno drzwi się zamykają, inne mogą się otworzyć i warto być na to gotowym. Kolejna lekcja dotyczy pasji. Niezależnie od tego, co działo się w jego życiu prywatnym, Cugowski nigdy nie zrezygnował z muzyki.
To ona była dla niego azylem, miejscem, w którym mógł wyrazić to, czego nie mówił publicznie. Właśnie dlatego jego piosenki nabrały nowej głębi, stały się nie tylko utworami, ale także świadectwem uczuć, przeżyć i doświadczeń. Ta konsekwencja pokazuje, że pasja może być nie tylko zawodem, ale też lekarstwem na codzienne problemy. Czwartą lekcją płynącą z tej historii jest siła autentyczności. Publiczność szybko wyczuwa, kiedy artysta śpiewa z serca, a kiedy tylko odgrywa rolę. W przypadku Piotra wielu fanów podkreślało, że jego ostatnie występy były pełne szczerości, jakby każdy wers był zapisem prawdziwego doświadczenia. To uświadamia, że w świecie pełnym sztuczności i pozorów największe wrażenie robi prawda. Być może to właśnie ona sprawiła, że jego popularność znów wzrosła, a zainteresowanie jego osobą nie słabło. Piąta lekcja dotyczy odwagi, by się zmieniać. Wielu artystów woli trzymać się sprawdzonych schematów, powtarzać te same tematy i nie ryzykować. Cugowski według obserwatorów pozwolił sobie jednak na coś więcej, na otwarcie się na nowe emocje, na inne spojrzenie na życie, na piosenki, które odsłaniały jego wrażliwość. To ryzyko mogło być trudne, ale ostatecznie przyniosło mu jeszcze większe uznanie. I to jest wskazówka dla każdego, że czasem zmiana, choć bolesna, prowadzi do rozwoju. Szósta lekcja płynie z jego podejścia do relacji z ludźmi. Mimo plotek i spekulacji, mimo pytań zadawanych przez media, Piotr nigdy nie odsłaniał wszystkiego.